Cześć wszystkim. Zapraszam na kolejne rozpakowanie. Tym razem będzie to film na płycie Blu-ray Chariot z moją ulubioną aktorką Rosą Salazar. Film zakupiony w serwisie Amazon i tradycyjnie przychodzi po prostu w prostej kartonowej kopercie. Mam nadzieję, że samo w sobie opakowanie się nie zepsuje. Przejdźmy do usunięcia tasiemki. Przesyłka przyszła impostem do paczkomatu i szła kilka dni, no ale to nam szło z Niemiec czy skądś. W każdym razie kupiono na polskim Amazonie. A to sama okładka. Patrząc po oznaczeniu, jest to bodajże niemiecki import. Szkoda, że u nas tego filmu nie było nigdzie. I co? Tu jakiś tam opis. Chociaż tego co widzę, to, to jest niemiecki. Mam nadzieję, że no jest na szczęście angielski, to nie będzie problemu z obejrzeniem. Folia zabezpieczająca jest. Trzeba ją jakoś zerwać. Chociaż będzie trzeba jednak skorzystać z noża. To sekundka. Po szybkim cięciu jestem już z powrotem z nożykiem. Odcinamy folię. I tak prezentuje się okładeczka. W sumie jestem ciekaw, czy film będzie jakkolwiek ciekawy. Czy jakaś taka szmira, czy coś. No ale zobaczymy. Mam nadzieję, że jakieś ciekawe dodatki też będą. No co mamy w środku? Uloteczkę. Zapewne od wydawcy filmu. Samą płytkę. Bardzo ładna. Oraz wnętrze opakowania, czyli powtórzenie obrazków z zewnętrznej części okładki. Film trwa około półtorej godziny i mam nadzieję, że będzie dość ciekawy. To tyle. Dzięki za oglądanie. Cześć.